Witam wszystkich serdecznie. Wczoraj obejrzałem materiał od Artura z Kaniowa, że se ładnie pokopał. I gadam, muszę iść pokopać, bo dawno nie byłem kopać. Drogą tradycyjnie parę puszek wpadło, parę butelek. Dobra, szkła jak widać jest dużo, nikt nie ukradł. Dobra, kopiemy. Pokopiemy chwilę i pokażemy, co ciekawego wyjdzie. Dobra, dzisiaj dzień szkła. Patrzcie, ile już wyciągłem z takiego obszaru tutaj. Ten kawałeczek. Troszkę przekopany. Wkurzają te drzewa. No ale nic nie zrobisz. Takie to uroki. Pokażę może. To mogło być ciekawe. Nie wiem, co to jest. To chyba jakieś... No to ubite jest. Albo i nie. Nie wiem. Nie mam pojęcia, co to mogło być. W każdym bądź razie ląduje do szkła. Z ciekawszych rzeczy wyszła taka ładna butelczyna. Taka sama mniejsza. Z korkiem, zakorkowane jeszcze. Jak widać, parę wyszło. Taka wyszła jakaś. Tu jakaś tubka. Zobaczymy, co z tego będzie. Taka jakaś wyszła. Zobaczę, których jeszcze kształtów i rozmiarów nie mam. Takiej chyba nie mam. Takiej grubaśnej. Nie wiem, to wyszło takie dziwne zamknięcie. To chyba kiedyś była guma. Nie mam pojęcia. Co jeszcze? Aha, wyszedł taki fajny, taka fajna pokrywka. Mi się wydaje, że wiem, z czego to jest, ale zobaczymy w domu. Dobra, kopiemy. Oczywiście tradycyjnie nawet musiały tu wyjść jakieś podeszwy z buta. Ta buteleczka musiała być ładna, taka płaska, ale niestety poszła. Już jej nie uratujemy.
Dobra, kopiemy dalej. Obejrzymy, co tu dalej będzie. Dobra. Zbieram już do drugiej torby szkło, bo tam już jest pół. Ciężko się będzie szło. Obuwia, jak widać, wyszło trochę. Nawet znowu jakieś. Tylko że to wszystko rozlatuje się w łapach. Wyszedł piękny taki, ale niestety rozbity. Więc wyjazd. Wyszły takie słoiczki. Nie wiem, czy to ten. Gdzie jest ten? Aha, tu jest. Wyszło takie magii. Jak widać, taka buteleczka chyba na korek była. Nie wiem, pierwszy raz w życiu taką widzę. Fajna rzecz. Tu wyszła taka malutka, apteczna. Tu wyszła taka większa, biała. Oczywiście ona będzie biała, tylko z wody wyszła, jest taka zardzewiała. Tu wyszła taka inny kształt znowu tego. Tu taka wyszła, większa trochę od tej. A tu wyszedł znowu z tym, no jak zwykle źle powiem. Jak on powiedział? Kroplomierz. Kroplomierz? Cholera wie, nie wiem. Jakoś mi to do głowy nie umie wejść. O, i wyszło takie jakieś zamknięcie z czegoś. Nie mam bladego pojęcia, co to jest i co tu pisze na tym. Nie, no nie widzę. Jest tak zawalone marasem, że nie widać tego. Nie wiem, co to jest. Przykrywka jakaś z czegoś, ale z czego dzisiaj dzień przykrywek. Ta przykrywka też nie wiem z czego i taka malutka też nie wiem z czego. Zobaczymy. O, nogi bolą, jak tak kopię. Trzeba by było ryczka <laughs> mieć przy siebie. Dobra. Tu my wykopali dzisiaj i tu dzisiaj. I jada w tamta strona. Zobaczymy, co ciekawego. Wkurzałem te korzenie z tych drzew, no ale trudno. Taka jest natura, że przejmuje wszystko. Dobra, dzisiaj zdecydowanie dzień szkła.
Pół torby tu. Pół torby tu. Co by tu ciekawszych fantów pokazać? Wyszła taki słoik wyszedł. Dziwny kształt. A pod spodem, nie wiem, czy to widać, chyba Hortex pisze. Nie wiem, muszę doczyścić i się przyjrzeć w porządnym świetle. No, wyszła jeszcze jedna taka fajna buteleczka. Takie standardowe. No i wyszła taka. Nie wiem, czy ją brać, czy nie. Może wezmę. Powiem szczerze, nogi mnie napierdzielają. Trochę buteleczek wyszło. Tam odrzucam takie zwykłe, choby po syropie teraźniejszym. Tylko że mają bakielitowe te korki. No, nie dałbym rady się zabrać. Próbuję jeszcze w jednym miejscu pokopać na boku, ale to tak tylko z ciekawości. Dobra, bo w którą kubkę się nie wiedzie, tam inne, że tak powiem, inna epoka. Teraz wyszła taka butelczyna, też na korek, malutka. Nie wiem, czy to jest jakiś perfum, czy to jest apteczne, nie mam pojęcia. No, taka standardowa wyszła jedna. Orzesze wyszło jedno. Dekel z weka. Taka miska jakaś. Tu wyszła fajna. Chyba po magii też. Bo ma taki dziubek oby do magii. Potem zobaczę, czy ma gdzieś tu jakieś wyryte, czy nie. Taki wyszedł. Ciekawy fant. Tu coś nawet pisze, ale co tu jest w środku? Nie wiem, woda chyba. No, fajna butelka. I fajnie, bo jest zakrętka. Ta zakrętka nie wiem, czy jest aluminiowa, czy jaka, że się tak wstrzymała. Tu mam taką butlę. Nie wiem, czy to stare, czy to nie. Artur widziałem, że ostatnio miał takie amunicyjne. To też se wezmę. Udało się wygrzebać jeden słoik. Tylko że to nie jest wek taki, tylko to jest na zakrętkę taką aluminiową. Nie wiem. Pierwszy raz się spotkałem z takim czymś. Wymyjemy, spróbujemy to odkręcić. A mi się gdzieś rzucił taki dekel tu w oczy. No, wcześniej. Ale nie wiedziałem, do czego to jest. Teraz już wiem, a był cały. Szkoda. Dobra, pakujemy te graty i zawijamy się.
Dobra, tak to wygląda. Dwie pełne torby. Nawet żem wszystkich tych butelek nie wziął. Wziąłem te, co jak dla mnie ciekawsze. A nie, jeszcze sobie wezmę. Jeszcze sobie wezmę ten korek, bo dopasuję go do czegoś. Dobra. Kurczę, fajne miejsce, tylko gdzie te szkło dawać, no. Dobra, dzięki kochani za oglądanie. Na razie, do następnego, bo na pewno tu wrócę, bo potencjał tu jest super.